I yo, siemano, z tej strony Szymon. Dziś gramy w Robloxa, ale obby, tam gdzie trzeba samemu narysować. Subskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie więcej takich filmików. Oczywiście zostawcie lajka. No, idziemy dalej, więc prawie narysuj. A ja właśnie nie wiem, jak ja to mam zrobić. To jest dla mnie najtrudniejsze. Jak wy wiecie, to napiszcie w komentarzach. Graj. Kurde, tam już było coś ten trzeba zrobić było. Dobra, jak ja to zrobię, to to zaraz się widzi. Dobra, zrobiłem już to, jak widzicie. Tu jest to bardzo trudne i idziemy dalej, więc narysuj. O kurde. Nie, czekaj, wy... Kurde, tyk. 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 Nie wiem, czy ja to zrobię. Aha. Trzeba trochę było niżej, bo teraz... What? What? Kurde. Serio? Wyczyść. I graj. Jezu! Dobra, znów się zaraz widzimy. Dobra, już wiem, jak to zrobić, widzowie. Dobra. Yy, tutaj da się doskoczyć. Potem tutaj już się nie da. To dlatego zrobiłem taką platformę, można powiedzieć. Okej, kolejny. A to już tak się coś zrobimy. A to to niszczy, okej. Wyczyść. Nie wiem, czy ja teraz jakoś... Nie wiem, czy ja to, to zrobię teraz. Ale co zrobiłem? Dobra. O, przeszliśmy wreszcie. Dobra, idziemy dalej. dwadzieścia jeden. Zrobimy. Znów z tym pasztetem. Kurde.
<gasps> Znów ten pasztet. Trzeba zrobić tak. Ja. Tego się nie da zrobić. Patrzcie. O, o, tak, mamy. A ja jeszcze spadłem. Pozdro. Water skill. Już musiałem spaść, no bo nie miałem jak tego zrobić. Ale już dam radę. Pa, teraz zrobię to. Pam. Serio? Chciałem się łepetoną odbić. Dobra, idziemy. Dobra, robi. Ale tutaj dałem radę S. Jeszcze to spadło. Dobra, narys. Jak ja to mam zrobić? Wiem jak. Tak. Okej. Zresetujemy się teraz. Na tym będę. O. Dobry pomysł był. I patrzcie. Naciśnij przycisk, aby otworzyć te drzwi. E, Jak to kurde mam zrobić? Narysuj. A, Robuxy kurde. Albo takie coś. Wyczyść. Graj. S mam normalnie teraz. Jak to mam tego paszteta zrobić? Za wysoko wyczyść. Graj. Dziurisko tam było. Ja nie wiem, co ja zrobiłem. Nawet. Ja byle co zrobiłem. To, to. Aha, to zabija. Patrzcie, trzeba zrobić kłod, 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 kłod.
Trzeba zrobić kłod, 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 kłod. Graj. O, madam. Dobra, narysuj. Trzeba zrobić tak, tak. Tak, tak. I graj. Trzeba tutaj skakać oczywiście. Co to jest? Trzeba zrobić paszteta. Potem pasztet, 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 pasztet. Gra. O. O. I patrzcie, jaki ładny most. Nad wiertarką, nad krę... nad korkociągiem. O, sam raz nawet skoczyłem. Co za pasztet. Trzeba doskoczyć oczywiście. Mówimy tutaj pasztet. A tutaj trzeba... Co tu chodzi? Graj. Ale Magic! Magic! A tutaj prezent otwieramy i może jeszcze raz zagramy, jak, jak będę wiedzieć, jak to zrobić. Pierwsza wygrana Snober War Prots in Rich. Pierwsza wygrana Array. A to jest to samo? A no, to jest to samo. Nie. Nie widzę. Nie, to jest to samo. No to jest to samo. Dobra, to będzie dzisiaj tyle z dzisiejszego odcinka. Hmm, albo nie. Jeszcze robimy, bo jak wiecie, ja robię bedziki tylko. O, ładny most. To jest nawet też na tej połowie. Trzeba zrobić siubdub. Robi wrażenie, trzeba powiedzieć. Trzeba zrobić, robi wrażenie. Ty papugo, ej! Papuga! Dlaczego chłop ma taką postać jak ja? Patrzcie. Ale jedną twarz ma. Tylko. Ja w sumie też sobie zmienię twarz.
Robi wrażenie, trzeba zrobić. Patrzcie, pu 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 i ja ja o. Ani ma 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 i ja ja o. Tu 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 ani ma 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 ja ja ty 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 i ja ja. Kraj. Robi wrażenie. Patrzcie, mam tutaj pisze już pierwsza wygrana. Na sobie trzeba zrobić water skill oczywiście. Patrzcie, zrobimy tak, tak. No w tym pasztetem trzeba, patrzcie, zrobić tak, tak, tak. Oczywiście tak. No i już mamy, patrzcie. I water skill trzeba tu zrobić. Wow. Nie patrzcie się na to. Oczywiście, że się na to nie patrzycie, bo wam ufam. Jezu, znowu z tym pasztetem. Dobra, to idziemy pasztecie. Pa, o, ła, fajny water skill. The fuck, maga, trzeba powiedzieć. Wpadajcie na wczorajszy mój odcinek, to oczywiście nagrałem paszteta, jak śpiewam. Na, dobra, nie, nie będę wam jednak mówił, że to, a jednak żartowałem. Trzeba zrobić water skill. Oh my god. Patrzcie, papuga normalnie ma taką postać jak ja. Papugę. A to sobie jeszcze wejdę i co? Mi nic już nie zrobisz, pasztecie. Dobra, nie. Pasztet! Pasztet! Dlaczego to przechodzi przez pasztet? A patrzcie, jak ja to szybko zrobię. Nie umiecie tak, nie umiecie tak, nie umiecie tak, nie umiecie tak. A to jest jednak inne, inne, inne. To jest jednak inne. To znów tym pasztetem. To znów ty, z tym pasztetem. To znów tym pasztetem. Pasztet, pasztet, pa. O, dobra, będę tak robił.
No te pasztecie! Oż ty pasztecie. Robimy prrrr, dop, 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 jest, jest, jest. O, czwóreczka. Nie. O, pasztet. Bugi, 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 długi pasztet. Pasztet, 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 pa, pa. Szóstka, szóstka, szta. Robi pasztet. Bugi, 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 pasztet. I bugi, bugi, bu. Dobra, to już będzie chyba dziś na tyle dzisiejszego odcinka. Nie zapomnijcie zasubskrybować mój kanał, no i zostawić łapeczkę w górę. No to... No to pa!